Siemanko widzowie, z tej strony Tofik, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jakie postacie są najlepsze na dane tryby w obecnym wyzwaniu Megaskrzynki w Brawl Stars. Zanim jednak przejdziemy do filmu, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie być na bieżąco i nie przegapić żadnych nowych filmów. Ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Na pierwszą mapę najlepiej będą się nadawać tacy zadymiarze jak Edgar, Spike, Piper, Buzz czy Kruk, ponieważ większość z tych postaci jest na długi zasięg, a mapa jest po części otwarta, w wyniku czego będzie łatwo kogoś zabić, a jeżeli postać jest na krótki dystans, taka jak Edgar czy Buzz, to wystarczy naładować ulta i też to jest do ugrania, tylko pamiętajcie, aby mieć dobry team. Moim zdaniem najlepszymi zadymiarzami na drugą mapę będą także Kruk i Emz, ponieważ te postacie są ogólne. Nimi można grać na wszystkich trybach. Równie dobrą postacią na tą mapę jest też Rico. Na zadymę najlepszymi postaciami są Emz, Frank, Sandy, Pam, Tara, Gene i wiele innych, więc tu nie będzie problemu z wybraniem postaci. Po prostu grajcie tą postacią, którą gra się wam najlepiej. Czwartą mapą jest Knockout. Ja na tą mapę wziąłem Kruka, ale dobra jest także Piper, Amber i wiele postaci dobrych zarówno na krótki, jak i na długi zasięg. Jeżeli ktoś bardzo lubi Franka i potrafi nim wygrać, to może go wziąć. Ja akurat miałem go w teamie i udało nam się wygrać. Dobrymi postaciami na tą mapę będą także throwery takie jak Barley, Dynamike czy Tick. Ostatnią mapą jest Heist. Jeżeli chcecie łatwo i szybko go przejść, to polecam wam wziąć takie postacie jak Emz, mister P, Edgar czy Colt. Nie polecam brać Franka, Leona czy Dynamike'a, ponieważ jeżeli w przeciwnym teamie będzie Emz, to może was łatwo skontrować. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów.